Siemaneczko, z tej strony AndryŚ z kanału Jak to było. Poprzedni odcinek był o trzech zwiastunach, trzech horrorach, z czego dwa wypadły dość ciekawie, a ten jeden już nie bardzo. Jeżeli chcecie, to zapraszam was do linku poniżej i obejrzyjcie sobie pierwszy film. A teraz polecimy z tematem i skończymy resztę, zobaczymy tych zwiastunów. Okaże się, co to tutaj w nich będzie.
Have you ever been a nanny?
Bardzo dobra aktorka.
Live-in job. Well, I hope you know what you're doing. The children are
No, fajny pajączek. Ten jak mu z bata tam.
their favorites.
Jeez, your friends must love it here.
Ależ ogród.
I have no friends.
Pogubiłbym się w czymś takim.
Yep.
Well, you have one now.
<laughs> Maybe.
Tam ktoś stał.
May I ask how the parents died?
O, i kruk zjada rybcie.
Well,
Miles?
Nothing should have to suffer. It's not
Przy siostrze takie rzeczy robić.
I don't go in that part of the house.
Why not?
Don't wanna.
To chyba jakiś opętany dom.
Hello?
You shouldn't be in here.
To jakiś duch? O, w następnym roku się przekonamy.
What happened to the last nanny?
Like I'd tell.
You need to take charge here, Kate.
I know what you're afraid of. Keeping the lights on won't keep you safe.
Can you please stop?
Co z tym dzieciakiem jest nie tak?
You're gonna leave me, aren't you?
I'm not going anywhere.
Nie wiem, on jest jakiś
Promise, promise?
Cross my heart and hope to die.
nadpobudzony czy coś? Może opętany?
Everyone dies, Miles.
Did you see that? I don't want to play anymore. Hey! Why are you doing this?
Stop now.
We're not safe!
Stop giving tales.
Trudne dzieciństwo może jakieś, ale pajączysko.
Bad dreams?
O ja. Duchy jakieś. The Turning. Coming soon. Tak więc no niedługo wystartuje. Pewnie premiera. Jak dla mnie zwiastun dość ciekawy. W szczególności te ręce, co po nie chodziły na samym końcu.
No, z chęcią bym się wybrał, z chęcią bym obejrzał, ale na pewno nie sam. Obejrzałbym to z kimś. Pomyślę i zobaczę jeszcze. Tak więc, jeżeli chcielibyście, żebym zobaczył ten film, to komentujcie, lajkujcie, a na pewno wleci jakaś recenzja z tego filmu. Dobra, lecimy dalej.
nine one one. What is your emergency? Hello? Hello?
Halo? Nikt mnie nie słyszy tam? Mówią tak halo, halo, to aż trzeba się odezwać normalnie.
Are you there?
Nie ma mnie tutaj, nie.
Is anyone with you?
Nikogo ze mną nie ma tutaj też.
Can you get to a safe area?
Tak. Sądzę, że tak. Jestem w bezpiecznym miejscu.
Hello?
Halo? Okej, już jestem cicho. Dobra, już się nic nie odzywam. Antebellum dwa tysiące dwadzieścia.
A fairy tale has a way of getting into your head, even before you hear it. Somehow you just know it. And it always went like this.
Jakaś wiedźma. Tej zimy.
Pleased to make your acquaintance. I'm called Gretel, and this rough one here is my brother Hansel.
Co to Jaś i Małgosia jest?
Tell me why you came to be in my woods.
There's too much, and it isn't right.
You're scared.
There's something wrong with it.
Tą historię przecież znasz.
Careful, dear. I'd hate for you to start something you can't stop.
Posiada sekret. Ta, Jaś i Małgosia. Tylko że to w jakimś wydaniu typu horror. <laughs> No, może być ciekawe. Zobaczymy, na tego Jasia i Małgosia bym się z chęcią przeszedł. Tylko nie wiem, czy on już czasami nie jest. Nie był w kinach. Musiałbym sprawdzić. I ewentualnie pod tym filmem zrobiłbym post, gdzie dodałbym te filmy właśnie z tego trailera, które chciałbym zobaczyć, kiedy były, ewentualnie bym zobaczył w, w komputerze po prostu, w internecie i dałbym wam jakąś relację. A teraz lecimy dalej.
This?
O, Nicolas Cage, bardzo dobry aktor.
It makes we're living the dream.
Maybe.
Już się troszkę zestarzał. O, psina.
And then everything just blew up. Big flash, like a pink light. Or actually, I don't even know what color it was.
Coś z kosmosu przyleciało.
It wasn't like any color I'd ever seen before.
Looks like a meteorite. You mean it's radioactive? I mean, it's from space, right? Meteorites are generally no more dangerous than ordinary rocks.
Richard Stanley.
How could something that big just disappear? Did you plant those?
No.
Ward, you come here for a sec.
O fuj. Jakaś chyba zwierzyna zjedzona.
It's talking to me.
Who's talking to you?
The man in the well.
It's in the static, it's in the moisture.
Co to za film?
It's in here, is out there.
Też jakiś potwór chyba.
What's out there is in here now.
Everything's under control.
Why are you so in denial?
That thing from the meteorite changes everything around it.
It's just a color. But it burns.
Can you believe me now?
I don't know what I believe anymore.
No, zastrzelił coś. Elliot Knight. Kolor z kosmosu. Sama nazwa wskazuje na to, że to bardziej jest jakiś film typu fantastycznego niż horror. No ale ze względu na to, że tam gra Nicolas Cage, to chcia-, z chęcią bym obejrzał ten film. I pewnie też go obejrzę, jaki wleci również. Może jakaś mała recenzja na temat tego.
Everything's gonna be A-okay.
Zobaczymy. No, zobaczymy, jak to będzie. No to to już chyba będzie nasz ostatni zwiastun dzisiaj, tak.
Seriously? I mean, don't you think so?
To będzie nasz ostatni zwiastun dzisiaj.
How would I know? I can't seem to get a boyfriend. Yeah, what if you just
Później na kanał jeszcze na wieczór może coś wrzucę.
Oh, he's cute. And I'm not me.
Może jakieś paranormalne rzeczy i reakcje moje.
Secret admirer.
Sprawdzimy.
No, I don't.
A teraz obejrzymy ostatni zwiastun.
Hello?
So now you're ready to go on a date.
I think so. I mean, I know we haven't seen each other in person, but I feel like we know more about each other than people who meet normally.
I have an idea. Halloween is this Friday. I saw an ad for a warehouse party.
Okay, what would I go as?
How about a zombie cheerleader?
You are the most beautiful dead girl I've ever seen.
Fajna charakteryzacja. Ładnie wygląda. No i po imprezie chyba. Za szybko się upiłaś, dziewczyno.
Good morning, Sadie.
Brad, you know my name is Chelsea.
Your name is Sadie now.
To jakiś psychopata? Tak, jakiś psychopata.
Wszystko zabuk-, wszystko zabarykadowane.
Stopping us from getting people.
What's your name?
Sadie?
Your real name.
It's Sadie. Good girl. You need to bleach your hair now. What? Why?
No to ładnie, to on przetrzymuje dziewczyny.
Everything.
I co, on jest jakimś psychopatą?
Just because Brad says so.
Something wrong, Sadie? You can tell me.
I miss my mom.
This is your new family.
Has anyone even tried to find a way out?
Ta.
Don't talk about that. We have to work together, Thurm.
Jakiś psychopata, który gra w jakieś gry?
No, no. I'm not your sister, Sadie!
Na to wychodzi.
He's planning to kill you.
Albo po prostu kobieta go zostawiła o imieniu Sadie.
Today. It's gonna be against him.
I teraz sobie bierze, wyłapuje dziewczyny i później je nazywa tak po imieniu. Do not reply. Nie powtórz tego. Delete your profile. Jak dla mnie zwiastun taki dość słaby. Ale z chęcią bym go obejrzał. Sprawdziłbym może, co siedzi w głowie takiej osoby choro-, chorej psychicznie, bo to już jest choroba. I dałby wam jakąś relację na ten temat. Tak więc na dzisiaj skończymy. Na wieczór jeszcze wrzucę jakiś film. A teraz żegnam się z wami. Piona i udanej niedzieli wam życzę. Trzymajcie się, cześć.